Dziady, bardzo stary, jeden z najbardziej znanych obrzędów Słowian, ale również Bałtów, występujący w poszczególnych regionach również pod nazwami takimi jak zaduszki, Radecznica, pominki. Święto jest obchodzone do dziś przez rodzimowierców, a dotyczy składania hołdu zmarłym przodkom. Błędnie można sądzić, że dziady były obchodzone jedynie w okolicach przełomu października i listopada. Natomiast jest to tylko jeden z momentów w roku, w którym oddawano cześć zmarłym. W zależności od regionu święto zmarłych miało miejsce nawet do 6 razy w roku, najczęściej w okolicach kulminacyjnych dni w cyklu dorocznym, czyli równonocy lub przesileń. Ale było zależne w przeciwieństwie do wspomnianych świąt solarnych od faz księżyca, święto lunarne. Zważywszy na fakt, że jest to święto związane ze zmarłymi, nie dziwi jego zależność od księżyca, gdyż jest on bliski związany ze sferą zaświatową, a jego fazy, np. pełnia, są czasem silnie nacechowane magicznie. Istotą dziadów jest kontakt ze zmarłymi przodkami, w zależności od interpretacji, mający na celu oddanie im czci, proszenie o radę i pomoc, bądź zapewnienie sobie przychylności duchów. W poszczególnych regionach występowały drobne różnice w obchodach święta, natomiast do najważniejszych elementów należały uczta i rytuały odprawiane na grobach przodków. Pod względem klimatu i wydźwięku słowiańskie dziady nie mają zbyt wiele wspólnego ze smutnym chrześcijańskim świętem zmarłych. Określenie ich jako radosne byłoby nadużyciem, niemniej jest to czas spokojnej zabawy, oddania czci przodkom i przypomnienia o życiu, które czeka człowieka po śmierci. Tak więc poganie na grobach przodków ucztowali oraz odprawiali tańce. Resztek z uczty nie wyrzucano, lecz zostawiano je na posiłek dla zmarłych. W niektórych regionach przygotowywano także kąpiele w saunach dla zmarłych oraz miejsca, by mogli się ogrzać. Rozpalano liczne ogniska. Dzisiaj przeobrażone w znicze, które z jednej strony miały służyć za drogowskaz dla dusz przodków, a z drugiej chronić przed demonami, szczególnie aktywnymi w tym uświęconym czasie. Dobrami obdarowywano również żebraków, zwanych dziadami, którzy przez swój status, jak i inni ludzie drogi, pielgrzymi czy wędrowcy, znajdowali się szczególnie blisko sfery sakrum. Dziady były czasem szczególnie uświęconym, w którym dusze zmarłych pojawiały się w naszym świecie. Obowiązywały więc liczne zakazy, przykładowo nie można było wykonywać wielu prac, na przykład tkać lub szyć.
które mogłyby grozić przypadkowym przywiązaniem duszy do ludzkiej ekumeny. Zakazane było wylewanie wody przez okno. Groziło oblaniem duchów, które w tym czasie przemieszczały się wokół siedziby ludzkiej. Oraz rozpalania w piecu, miejscu bliskiego zetknięcia ze sferą profanum, z zaświatami. Wraz z nadejściem chrześcijaństwa na słowiańszczyznę starano się wykorzenić pogańskie święta i obrzędy, co odniosło tylko połowiczy skutek. Jednym z przykładów tej sytuacji są właśnie dziady, które w pewnej formie przetrwały jako chrześcijańskie zaduszki wraz z elementami obchodzonych wtedy rytuałów, takich jak wspomniane rozpalanie ognisk, które przekształciły się w znicze składane na grobach zmarłych. Upamiętnienie wiosennych dziadów jest natomiast krakowski festiwal Rękawki, obchodzony co roku we wtorek po świętach wielkanocnych.